Cześć, z tej strony Norbert. Witam w kolejnym vlogu. Dla odmiany znajdujemy się w Pronarze. Dawno nic z niego nie było, bo cały czas stoi z paszowozem. Z tyłu mam zaczepione brony. Już ostatni raz brony. Bo... I co robimy? Włókujemy łąki. Już jestem praktycznie na ostatniej. Mówię, że coś nagram. Tu zawsze na tej łące mamy dziki, wam wchodzą. Tak zauważyliście może wcześniej, bo należy. Wiatr ją przewrócił. Dzwoniliśmy, żeby sobie przyjechali postawić, albo wzięli, albo coś z tym zrobili. Tu zawsze ten kawałek jest strasznie poryty przez dziki. Może macie jakieś pomysły, jak tego dziadostwa się pozbyć z łąk? Dlaczego włókujemy? Włókujemy, żeby właśnie porównać trochę te dziury po tych dzikach. I żeby tą starą trawę trochę pozrywać, ponapowietrzać. Już mam nadzieję, że właśnie ostatni rok robię to bronami. Chcę kupić tą włókę łąkową. Będzie to robiło o wiele lepszą robotę. A ja czekam, aż będą lepsze temperatury i chcę przesiać jedną łąkę. Znaczy podsiać, a później na jesień będę podsiewał kolejne. Też pewnie będę robił to pronarem i dodam to do tego filmu, więc będzie taki dzień z pronarem. Nie tylko pronar przy paszowozie. Więc coś jeszcze mam nadzieję dogram. Tak trzeba patrzeć, gdzie się jedzie, bo za dobrze nie widać, jak jest ta ładna, równa łąka. Ale fajnie właśnie zrywa te resztki, tak tam taki kożuch po tej zimie. No robi to fajną robotę. Wiadomo, włóka zrobi jeszcze lepszą robotę. Bardziej te łąki będzie równać, nacinać, właśnie żeby się trawa lepiej krzewiła i ziemia była napowietrzona. Dobra, ja tu kończę, bo są straszne dziury. Zobaczymy się pewnie przy podsiewie trawy albo przy nawożeniu. Bo właśnie zrobię taki odcinek z łąk, z prac na łąkach. Tutaj też pewnie przyjadę przesiać. Ogólnie tę łąkę chcę całą podsiać, ale pewnie przyjadę teraz. Te miejsca co dziki tak poryły, tylko właśnie przejadę i zobaczymy jeszcze. A jeszcze trochę to tu będzie trzeba pewnie tą łąkę zlikwidować i założyć od nowa. Dobra, widzimy się przy podsiewie.
Witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj mamy, już wam mówię, sobota, 2 kwietnia. I znowu znajdujemy się w pronarze, tak jak mówiłem, dzień z pronarem. Z tyłu agromasz. Podsiewamy trawę, siejemy mieszankę, wsiewamy, o, lepiej powiedziawszy. Także wsiewamy mieszankę łąkową SL1, jeśli dobrze pamiętam. Może skład dodam w opisie, jak nie zapomnę. Do tego dodałem jeszcze, mam wsypane 20 kg tej mieszanki i dodatkowo jeszcze 5 kg do tego domieszałem żytnicy trwałej, tej wieloletniej. Pykamy sobie, nawet ile na godzinę, około 6-7 na godzinę sobie jedziemy. Wsiewam tego, udało mi się ustawić za pierwszym razem 15 kg na hektar. Więc aż no jestem zadowolony, bo tak jak owies mi się udało za pierwszym, tak samo teraz trawę też mi się udaje za pierwszym ustawić te przekładnie. Więc no ja jestem zadowolony. Później na koniec wam wyjdę pokazać, jak to ładnie nacina. Ten rowek wprowadza trawę, lekko to przyklepuje i ogólnie zapowiadają deszcze, więc zdecydowałem się to zasiać. Deszcz to fajnie przyklepie, będzie ciepło, będzie wilgoć, to trawa od razu zacznie rosnąć i myślę, że z pierwszym pokosem już będzie widać efekty. Mam nadzieję, jak to będzie, zobaczymy. Nie wiem, czy dodam jeszcze do tego rozłożenia nawozu, czy dodam to tak jak jest teraz. Potem wyjdę wam jeszcze pokażę, jak to w skrzyni to wygląda. Dobra, dojeżdżamy do końca, już poprzeczniak sobie zasiałem. Wiecie, tam to jest... Wiecie, to jest trawa, to już jest tutaj zasiane, to jest wsiewka, więc całkiem idealnie być nie musi zrobione. No ale jak już robimy, to zróbmy to dobrze. Też niemałe pieniądze to kosztuje. Kurde, ale tego siewnika z tyłu nie słychać, nie wiadomo, czy to sieje, czy co. Mam nadzieję, że mi starczy tego nasienia. Dobra, to widzimy się później, jak coś ten wyjdę, wam pokażę co i jak. Dobra, już prawie hektar mam zasiany, więc wyjdziemy, zobaczymy, jak to wygląda. O, widzicie? Jest ponacinana ładnie trawa, rowki są porobione ładnie w ten. Spłuchnione to trochę. Teraz przyjdzie deszcz, to uklepie. Ziarna nie widać na wierzchu. A też ładnie to nacina. Jeszcze tą starą trawę widzicie. To jest, no podoba mi się efekt. Tak z daleka widać, że jest ponacinane to.
No widzicie, rządki raz ładnie widać. Jest to fajnie, więc mam nadzieję, że teraz trawa się pobudzi do życia. No tak się prezentuje zestaw. Trochę wieje, więc nie wiem, czy będzie słychać. Ale sprawdźmy, co tu w skrzyni ciekawego słychać. O, jeszcze jest dużo trawy. Więc mam nadzieję, że mi starczy na wszystko to, co chcę. Dobra. Powiem wam, że już mówiłem pewnie, że jestem bardzo zadowolony z przekładni, od razu trafiłem. Musiałbym się jeszcze pobawić, bo niektóre kółka są w powietrzu. Ale jak widzimy... O, widzicie? Ładnie się wcina w trawę. Dwutalerzowa by mogła zrobić większy bałagan. Nie wiem, ale ja jestem naprawdę zadowolony. Idę zrobić jeszcze zdjęcie na fanpage'a i sieję dalej. Teraz znajdujemy się na lucernie. Tak wygląda lucerna. Tak wygląda po przesianiu. Ładny efekt. Mam nadzieję, że popada, przydusi teraz stoi. No i będziemy zadowoleni z plonu. A w tym vlogu to będzie wszystko. Patrzcie, jak się kurzy. Trzymajcie się do następnego vloga. Cześć!